Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz i witam Was po raz kolejny na kanale Popkulturowy. Tym razem porozmawiamy sobie trochę o czymś innym, spróbujemy trochę innego formatu, bo pomyślałem, że to jest taki fajny moment, początek roku, akurat udało mi się kupić trochę fajnych rzeczy do kolekcji, dodać ciekawe pozycje na półkę, nie tylko jeśli chodzi o książki, ale też komiksy, gry i jedną taką trochę bardziej, e, bardziej taką większą rzecz, trochę bardziej taką e, z, nadal z działu popkultury, ale coś innego, co chyba po raz pierwszy, na pewno co po raz pierwszy pojawia się u mnie na półce, u mnie w kolekcji. Więc pomyślałem, że spróbujemy takiego trochę innego formatu i poopowiadam Wam, co udało mi się właśnie do kolekcji dołączyć. Załóżmy w okolicach ostatniego półtorej miesiąca, tak mniej więcej od początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku tutaj są rzeczy. Jest tego sporo, trochę jest komiksów, trochę, jak mówiłem, książek, jakieś gierki, więc na pewno będzie o czym pogadać chwilę. No i tak klasycznie może zacznijmy od książek, bo to jest coś, co na kanale pojawia się najczęściej. I mamy tak naprawdę trzy pozycje z tego, co widzę tutaj. I pierwszą z nich jest najnowsza książka, która jest u mnie w kolekcji od niedawna, bo powiedzmy około tygodnia. I jest to księga Axlin, autorstwa, ale dobrze czytam nazwisko, to będzie Laura Gallego, Gallejo. Tutaj z tego, co kojarzę, to jest hiszpańska autorka, więc chyba tak to się będzie czytać. Jest to pierwszy tom, tutaj widzicie, pierwszy tom Strażników Cytadeli. Historia młodej właśnie tytułowej Axlin, która mieszka, która żyje w takim świecie opanowanym przez potwory. Kojarzy mi się trochę właśnie tak z zapomnianą księgą, gdzie tutaj głównym motywem bohaterki jest chęć poznania demonów, zapanowania nad nimi, stworzenia właśnie tej księgi tytułowej, która będzie zawierała opisy wszystkich gatunków demonów, potworów, jakie żyją w jej świecie. Książkę czyta mi się świetnie, jestem już gdzieś w połowie i nie mogę doczekać się ciągu dalszego, bo z każdą kolejną stroną tutaj akcja się zagęszcza, pojawiają się nowe demony, Axlin dojrzewa, udaje się jej odkryć coraz to nowe przeciwności losu na swojej drodze odkrywa, więc czyta się to fajnie, szybko. Nie powiedziałbym, że to jest jakaś super książka dla dzieci, bo motywy tutaj właśnie takiego bardzo praktycznego podejścia do związków, bardzo takiego praktycznego podejścia do dzieci, życia tutaj się pojawiają, ale naprawdę książkę się czyta naprawdę przyjemnie i ten świat przedstawiony, gdzie ludzie żyją w małych enklawach, gdzie są skazani na siebie, ludzie boją wychodzić się poza mury swojej osady, poza palisadę tylko dlatego, że czeka na nich tam śmierć, robi tutaj robotę i ja na pewno powiem Wam o niej więcej, jak tylko ją przeczytam lub jak przeczytam całość, bo o ile dobrze kojarzę, w Polsce są już wydane wszystkie trzy części. I to byłaby pierwsza książka, która tutaj się u mnie pojawiła. Kolejnym tomem, który Wam chętnie przedstawię, jest to tom drugi yy, Tom drugi, z mgły zrodzony, studnia coś tam, która jest na półce, bo wziąłem tom pierwszy, nie fajnie, ale tom drugi to się nazywa, o ile dobrze pamiętam, Studnia Wstąpienia i jest na półce, nie będę po niego teraz leciał. To jest tom pierwszy z mgły zrodzony, tamto to jest kontynuacja i nie mogę się już doczekać, żeby ją Wam przedstawić, bo tom pierwszy był naprawdę świetny, tom drugi mam nadzieję, że dalej będzie trzymał poziom i ta historia jeszcze bardziej się zagęści i poznamy dalsze losy właśnie bohaterów z tomu pierwszego, gdzie skończyło się to w taki sposób, że jednak ten tom drugi nie trzeba byłoby go czytać, bo tamto zakończenie było w miarę zamknięte, ale fajnie, że jest, więc można zacząć dalej, bardziej pochłaniać ten świat Brandona Sandersona, który jest świetny i fenomenalny. Kolejną książką będzie, będą Kosiarze. Jest to wznowienie, można powiedzieć, nowa premiera tego miesiąca, ale wznowienie sprzed kilku lat, bo tamte książki były już nie do dostania. I tutaj właśnie wydawnictwo postanowiło wydać wszystkie trzy tomy, więc mam nadzieję, że to się uda. Nie skończy się to tak jak, tak samo jak się uda wydać wszystkie z tutaj Miedzianej Rękawicy, tam Magisterium, które też przerwano kiedyś chyba po trzecim, po drugim tomie. Tutaj odpuszczono po drugim, tom trzeci będzie po raz pierwszy po polsku, więc już się nie mogę doczekać, bo historia jest naprawdę świetna. Historia przedstawia losy dwójki młodych osób, nastolatków, którzy zostali właśnie wzięci na praktyki jako uczniowie takiego kosiarza. A czym się zajmuje taki kosiarz? Dba o to, żeby równowaga w przyrodzie, jeśli chodzi o ilość śmierci wśród ludzi, była zachowana, żeby ludzie dalej czuli ten lekki respekt przed śmiercią, bo bohaterom przyszło żyć w świecie, w którym ludzkość śmierć pokonała, gdzie ludzie stali się nieśmiertelni, mogą tak robić coś takiego, jak się nazywa zawrócenie nad krawędzi, czyli odmładzają się, każde urazy da się wyleczyć, da się prawie z niczego odtworzyć ciało. Więc powstała instytucja kosiarzy, którzy dbają o to, żeby, żeby ta równowaga w tej przyrodzie, jeśli chodzi o śmierć i życie, można powiedzieć, była lekko zachowywana. Muszą oni po prostu wyrabiać jakieś normy osób, które zabijają. I tak sobie teraz przypomniałem, że mamy jeszcze jedną książkę, tylko też zostawiłem na półce, zupełnie o niej zapomniałem. Teraz przypomniałem sobie, jak mówiłem, że to była jedyna premiera, ale była jeszcze Tajemnica Lost Lake. Tajemnica Lost Lake, książka, którą czytało mi się świetnie, bym powiedział, że to jest coś takiego krótkiego, fajnego na taki zastój czytelniczy, bo jak ją chwycicie, to ją przeczytacie na raz, bo tak się w to wciągniecie i będziecie się przy tym świetnie bawić.
I jestem pewien, że mm, świetnie po prostu ta historia Was wciągnie i to jeszcze bardzo, bardzo tam długo wam w głowie zostanie, bo historia przedstawia mm, losy młodej dziewczyny, która została zmuszona do przeprowadzki do innego miasta, a skończyło się na tym, że odkrywa tajemnicę dwójki sióstr, wśród których a druga opisała tą historię w tajemniczym dzienniku. I to jest coś świetnego, bo pojawiają się trochę elementy nadprzyrodzone, jest trochę takich motywów właśnie nie z tego świata, jak ja to lubię mówić, więc naprawdę fajnie, fajnie. Przechodźmy teraz dalej, powiemy sobie trochę o gierkach, bo ich jest zdecydowanie mniej niż komiksów. I zaczynając tak od góry, to mamy tutaj Ghost of Tsushima Director's Cut. Director's Cut, dlaczego akurat to wziąłem? Bo Ghost of Tsushima na P S cztery oczywiście mam, ale w Director's Cutie jeszcze jest Iki Island, tutaj wyspa Iki dodatek, więc uznałem, że jak było bodajże za siedem dych, a na P S Store sam dodatek na P S pięć z upgrade'em wersji kosztuje coś koło dziewięćdziesiąt, to żal było nie wziąć, a w grę mi się grało fenomenalnie, świetnie się przy niej bawiłem, uwielbiałem po prostu jeździć po Tsushimie i zwiedzać ten świat, bo on był po prostu taki czysty i przyjemny do oglądania. E, sama gra bardzo pochlebne recenzje zbierała, e, świetnie się przy niej można było bawić, taki motyw e, ludzie to nazwali Assassin's Creedem w Japonii i trochę się z tym muszę zgodzić, świetna mechanika walki i skradania się, super. E, do tego mamy jeszcze w tym, powiedzmy, pick-upie Uncharted'a Dziedzictwo, e, kolekcję Dziedzictwo Złodziei. E, trochę żałuję, że nie wydali w tej takiej zremaster-, remasterowanej wersji trzech pierwszych Unchartedów, bo im się ten remaster, mam wrażenie, bardziej przydałby niż czwórce i Zaginionemu Dziedzictwu. No bo jednak tamte już trochę są stare i ciężko się gra, biorąc pod uwagę mechaniki, które tam są zaprezentowane i całą tą właśnie formę poruszania się. Czasami jest to dość mocno drętwe, koślawe, takie drewniane, ale uznałem, że za chyba cztery dyszki warto wziąć, bo na pewno będę chciał sobie go odświeżyć, a tu mamy już dwie części od razu w świetnej wersji na P S pięć, więc żal było tego nie wziąć, a Uncharted sam sobie jest klasyką, chyba moja ulubiona seria gier na PlayStation, jeśli chodzi o ekskluzywy. I premiera miesiąca oczywiście, roku, nie wiadomo w ogóle czego, ostatniej dekady może nawet, chociaż wątpię, ale na pewno gra roku jak na razie dla mnie to jest to, czyli Hogwarts, Dziedzictwo Hogwartu, Hogwarts Legacy. Kupiona na premierę, bo musiałem kupić na premierę. Żałuję, że nie wziąłem w wersji tej deluxe, gdzie miałbym dostęp wcześniej, ale nie ma tego złego, bo gram sobie od piątku, mam już chyba około dwudziestu pięciu godzin i bawię się przy niej fenomenalnie. Świat magii i czarodziejstwa, Hogwart, to jak to jest przedstawione, ile tam jest rzeczy do robienia. W sumie sam wątek główny też nie jest jakiś zły, dużo questów pobocznych, więc naprawdę, naprawdę bawię się super. Latam po Hogwarcie po prostu z buta i I zbieram znajdźki, czego zazwyczaj nie robię, bo mnie to nudzi, a tutaj po prostu chodzę i tylko robię różdżką w lewo, w prawo, żeby mi podświetlało wszystko, co jest dookoła. I naprawdę gra robi robotę i to jest coś, co dla mnie na pewno znajdzie się w topce tego roku, jeśli chodzi o gry i chyba to będzie gra numer jeden, bo nie kojarzę, żeby w tym roku miała być jakaś bardziej premiera, która zmusi mnie do tego, żebym kupił grę w dniu premiery, bo zazwyczaj tego od jakiegoś czasu nie robię, tylko czekam, aż trochę stanieją, a tutaj od razu dziesiątego ja poszedłem i kupiłem. To było tyle. Jakby nawet nie zastanawiałem się, czy yy, czekać. Aha, i tak dla, dla tych, którzy są ciekawi, to zapłaciłem dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w jednym z polskich elektromarketów, bodajże w Mediamarkcie. I może teraz przejdziemy do tej rzeczy bardziej, hmm, bardziej, bardziej specjalnej, takiej, co pojawiło się wyjątkowo w tym miesiącu, niezwiązanego w ogóle z książkami, chociaż związanego z książkami i filmami, ale nie tak jak myślicie, bo jest to, moi drodzy, Lego. Udało mi się dorwać, pierwszy raz w życiu miałem właśnie, udało mi się dorwać Lego. Jest to Hogwarts Icons Collector's Edition i ta sowa taka wielka z listem z Hogwartu. Tutaj mamy też znicz, jakieś potionki, różdżkę, okulary i jest tego naprawdę sporo. Sama sowa jest olbrzymia, bo ona ma pięćdziesiąt na czterdzieści pięć tak naprawdę centymetrów. I to jest moje pierwsze Lego w życiu i muszę Wam powiedzieć, że na pewno nie ostatnie, bo bawiłem się przy tym świetnie. Trzy wieczory wyjęte z życia, żeby sobie ułożyć te klocki. E, dobra, ja to odłożę na bok, żeby mi to nie przeszkadzało. Samą sowę możecie widzieć za mną, ona tutaj leży, chyba jest widoczna w kadrze, fajnie się tam prezentuje w rogu. A samo składanie było naprawdę świetne, świetnie się bawiłem. Tak naprawdę jedyne, do czego to bym mógł się przyczepić, to jest to e, złoty znicz. E, co jak widzicie, znaczy nie widzicie, ale to Wam powiem, on tam jest na takim kawałku klocka przyczepiony i on by mógł być po prostu przeźroczysty, a nie czarny, bo trochę się rzuca w oczy, a tak to jest świetnie. I tak jak mówię, na pewno więcej tego Lego pojawi się u mnie w kolekcji, tylko jeszcze nie wiem jakie. Trochę Mario mi się podoba ten Bowser, więc e, może, może on będzie kolejny, ale to kolejny wydatek tysiąca złotych, więc e, trzeba to przemyśleć. Co dalej? Dalej zostały tak naprawdę nam komiksy, których wpadło naprawdę dużo, bo trafiło się kilka fajnych okazji, na, głównie na O L X-ie. I co Wam mogę powiedzieć? Po pierwsze, tak mniej więcej za kolejnością lecąc, dorwałem trochę Action Comics i Supermana w tej wersji takiej, kurczę, szczerze nawet nie wiem dokładnie, jaka to jest linia wydawnicza, jeśli o to chodzi, bo to są komiksy, które pojawiają się po Hmm, po, po, po Disney, e, D C Odrodzenie i w sumie nie wiem do końca, jak to się teraz w Polsce nazywa, ale są naprawdę fajne. E, przeczytałem już sobie stąd event z Lewiatanem, tą niewidzialną mafię. Tutaj mamy jeszcze właśnie samego Lewiatana w twardej oprawie i świetnie mi się to czytało. Do tego tutaj wpadły jeszcze poza oczywiście Action Comics, wpadł też Superman, trzy tomy. Jedyne, co tutaj tak sobie trochę mnie smuci, to to, że tam niby w aukcji było napisane, że to jest cały event Lewiatan, a się okazało, że nie jest, bo brakuje chyba trzech czy czterech zeszytów, które są wydanie, wydane w tomie czwartym, a nie w trzecim, więc nie znam jeszcze zakończenia historii. Do tego jeszcze udało mi się kupić mm, taką jedną rzecz, którą jest Złoty Jubileusz, to jest e, Gigant Poleca. E, Na Gigantach się wychowałem, mam ich chyba z dwieście gdzieś tam w pudłach pochowanych, naprawdę od cholery. A tutaj e, wyszedł chyba siedemdziesięciopięciolecie Sknerusa McKwacza. Z tej okazji dano jakąś tutaj historię właśnie w Gigancie e, i bardzo chętnie sobie ją, ją przeczytam. Jeszcze nie miałem okazji, a że Sknerus McKwacz to jest moja ulubiona postać komiksowa, to aż by mi było wstyd, gdybym tego nie kupił. Przechodzimy dalej. W ogóle to jest bardzo mocno nacechowane Supermanem, jeśli chodzi o ten pick-up. To mamy tutaj jeszcze, poza tym, mamy jeszcze Supermana w tej wersji D C Odrodzenie. siedem tomów, wszystkie, które właśnie tam wyszły w tej wersji. Do końca nie wiem, o czym są. Gdzieś tam czytałem, że są bardziej mocno nacechowane relacjami między Supermanem a Superboyem, jego synem, ale zobaczymy. Nie miałem, przeczytałem pierwszy tomik, fajnie mi się czytało, był fajny, pokazywało właśnie e, trochę po tym e, historię, jak e, Superman trafił z rodziną do innego, można powiedzieć, trochę uniwersum, więc e, naprawdę robią robotę i też, kurczę, dałem za nie chyba siedem, sto dwadzieścia złotych za wszystkie, więc wyszedł tomik za piętnaście, bo była tam jeszcze, żeby Wam pokazać, e, ta wersja D C Deluxe, e, która przedstawiała właśnie ten motyw, dlaczego i co się podziało z niektórymi bohaterami i takie wprowadzenie do D C Odrodzenia. Więc tu mamy kolejny i te siedem, które mamy tutaj. I do tego, jeśli chodzi o komiksy, to wpadła nam jeszcze jedna propozycja, jest to Nieskończona Granica. Nie czytałem tego jeszcze. Wiem, że to jest jakieś wprowadzenie do kolejnej fazy uniwersum D C. Zobaczymy, czy jak to przeczytam, to w ogóle coś z tego zrozumiem, czy nie, bo może się okazać, że na przykład z tego, co tu widzę, z, z tyłu jest dopisek coś o Batman Death Metal, o Batman Metal. Też to może się okazać, że, że po prostu yy, nie czytając tamtych, tamtych, tamtego runu, yy, to nie będę w stanie nic z tego zrozumieć, a tamten run jest średnio dostępny, ale wiem, że mają być wznowienia, bo pytałem yy, Egmont na fejsie i się mi napisali, że będzie w pierwszym kwartale tego roku wznowienie Death Metal, więc mam nadzieję, że mm, Czy metal? Batman chyba metal będzie na pewno wznowienie, o death metal się nie pytałem, ale mam nadzieję, że wtedy uda mi się coś z tego zrozumieć, jakby z jakiegoś powodu nie zrozumiał tego wcześniej. I tak myślę, czy coś jeszcze, ale to chyba wszystko by było, bo było tego naprawdę sporo, tak jak mówię, akurat komiksowo fajnie siadło w tym półtorej miesiąca i się z tego naprawdę cieszę, bo komiksy zawsze fajnie, nie jestem w tym jakiś biegły, tak jak słyszycie, mówię, że za bardzo nie wiem, o co tutaj chodzi, co się tutaj dzieje, ale fajnie mi się je czyta, historie są naprawdę fajne i też da się w to wejść, nie wydając jakichś super dużych pieniędzy. Szczególnie jeśli kupujecie pakiety na przykład właśnie siedmiu tomów naraz, to wtedy naprawdę fajnie tutaj to można ogarnąć finansowo, no bo jednak płacąc za sto czterdzieści złotych cenę okładkową za taki jeden tom, no to może boleć, no ale płacąc już sto czterdzieści, sto dwadzieścia czy tam sto trzydzieści złotych za tyle tomów, boli mniej. <laughs> Więc y, fajnie okazję można szukać i wynajdywać. Tak jak ja właśnie tutaj akurat mi się udało trafić na O L X-ie. Więc ja Wam z tego serca polecam tak właśnie działać i szukać całych pakiecików, a nie pojedynczych tomów. E, dobra, to by było chyba na tyle. Jak Wam się podobało, jak e, chcielibyście więcej, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, subika też kliknąć. Jak coś z tego czytaliście, jak macie jakieś fajne propozycje, to możecie napisać, co myślicie o w ogóle o takim formacie, co myślicie o niektórych tutaj książkach, które się pojawiły, grach, komiksach. Jeśli graliście w Hogwarts, to Legacy, to też napiszcie, co o grze myślicie. Chętnie poczytam, bo mi się bardzo podoba, jestem ciekaw, jak to wygląda u Was, bo większość osób jednak tutaj chwali sobie tą grę. Hmm, jak mówiłem, subik, komentarz zawsze mile widziany dla zasięgów, łapka w górę też, jak Wam się podobało, dzwoneczek musicie zostawić, to nic z Was nie ominie. To będzie tyle z mojej strony. Dzięki, że byliście, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia następnym razem. Cześć, hej.